Siemano mordy, ja jestem Fenku, witam was bardzo serdecznie. Ten odcinek będzie taki troszeczkę pogadankowy, bo nie zaplanowałem nic ciekawego, więc będziemy sobie ścinali drzewo i w sumie rozmawiali na temat przyszłości kanału. Słyszę na dole zombiaka, ale dobra, mniejsza, ignorujmy go. Poprzedni odcinek to było pytanie, co chcecie zobaczyć na kanale, jakie gierki w ogóle, dlatego że stwierdziłem, że sam Minecraft to trochę nudy, no i mnie to po prostu troszeczkę będzie ograniczało, bo na bank mi się nie będzie chciało grać w tego samego Minecrafta. Poza tym z Minecrafta nie mogę nagrać dużo odcinków na zapas, a tak to jakbym sobie nagrał jakieś dwie gierki, to miałbym po prostu już odcinki na zapas, dlatego stwierdziłem, że to jest w sumie spoko opcja. Widziałem, co tam napisaliście, jakie gierki chcecie, zobaczymy, jeszcze nie wybrałem, co będę nagrywał dokładnie, ale na pewno uwzględnię to, co napisaliście w planach moich na przyszłość. No oraz na pewno też wybiorę coś od siebie, dodam, żeby tam nie były tylko gry od was, ale też takie, w które mi się fajnie gra. Na pewno takie gry po prostu, których nie lubię, a wy napisaliście, żeby fajnie by było, żebym nagrał, to na pewno w nie nie zagram. Najdziwniejsze było to, że na przykład jeśli chodzi o Fortnite'a, to najwięcej chyba było głosów za i w sumie jedyne komentarze przeciw to były właśnie, <laughs> żeby nie nagrywać Fortnite'a. Mi się wydaje, że z Fortnite'a sam gameplay byłby nudny, coś takiego jak z CSGO, więc jeżeli bym chciał to nagrywać, to tylko zostają streamy, a nie mam neta do streamów po prostu teraz, więc no raczej tych gier teraz nie będzie. Chyba że wymyślę jakąś spoko alternatywę dla streamowania, ale nie wydaje mi się. Albo, nie no CS-a się nie da. Tam trzeba streamować albo coś, tak samo jak Lola. Odcinki z tej gier po prostu nie mają sensu. Trzeba, no nie wiem, to zbyt się powtarza, tak jakby to jest za mało unikalne i każdy odcinek za mało by się po prostu różnił. Tak jak tutaj progresujemy cały czas, boże, w Minecrafcie, no to można nagrywać odcinek, bo z odcinka na odcinek jest progres, którego nie widać na przykład przy nagrywaniu Lola, bo tam zawsze jest to samo, więc troszeczkę bez sensu. Tak samo w Fortnite też tak średnio cokolwiek się progresuje, bo tam tylko co się progresuje to skill. A takie gry się po prostu o wiele lepiej streamuje. Na pewno chciałbym nagrać Terrarię. Wiem, że już miałem zaczątki do tej serii na tym kanale z dwa razy, ale nie udało mi się tego nagrać. Mam nadzieję, że teraz uda mi się to zrobić. Możecie w ogóle zostawić łapkę w górę, tak by the way, jeżeli ktoś jeszcze dotrwał do tego momentu, fajnie by było. Pod poprzednim w ogóle odcinkiem z ile, jakie chcecie gry, dobiliście 60 łapek w górę, 60, bo powiedziałem to na wdechu i pewnie słabo było słychać.
Więc chciałbym wam też za to podziękować, bo dosyć fajnie wyszło. Jeśli chodzi o farminga, to myślę, że jest dosyć spora szansa, że nagram farminga. Ale nie wiem, ile odcinków by było z farminga. Z gier, które nie wymieniliście, a chcę jeszcze nagrać, to jest na pewno Dying Light, to na pewno też się pojawi za niedługo. Możliwe, że Frostpunka też nagram, bo to są gry, które mam kupione. Wydaje mi się, że są dosyć ciekawe. I znaczy Dying Lighta przeszedłem, ale Frostpunka jeszcze nie, więc Frostpunka na pewno chciałbym przejść. No i myślę, że przy okazji mógłbym to nagrać. A jeśli chodzi o Dying Lighta, to strasznie rushowałem fabułę i przeszedłem to strasznie szybko, a jakbym nagrywał, to bym robił też jakieś misje poboczne i starał się przejść tą grę. No nie mówię, że na 100%, ale chciałbym się jak najdłużej tam pobawić. Chciałbym jeszcze zrobić serię z The Blind of Isaac, czy coś takiego, nie wiem, czy to tak się wymawia, z dodatków i w ogóle z tego wszystkiego, no bo gra jest ogólnie superancka. Jeszcze w nią nie grałem, ale wydaje mi się, że jest kozak. Następną grą jest Hades, podobną do The Blind of Isaac. Ale Hadesa muszę kupić i też nie wiem, czy by się przyjął, bo to jest nowa gierka, ona jeszcze nie ma fanbase'u, w przeciwieństwie do Isaaca, który ma dosyć spory fanbase. No i powinienem niby obrać jakąś strategię na zdobywanie wyświetleń na YouTubie, przynajmniej żebym myślał, że to zadziała. No i wydaje mi się, że strategią, która może zadziałać, jest to, żeby nagrywać jak najwięcej różnych gier, bo jeżeli ktoś wejdzie na mój kanał, powiedzmy oglądnie sobie serię z Minecrafta i będzie chciał sobie oglądnąć, powiedzmy, znajdzie Terrarię gdzieś na internecie, jakiś jeden odcinek mu się wyświetli w polecanych, albo kupi sobie to, bo będzie na promocji i wpisze akurat Terrarię, żeby zobaczyć, o czym jest ta gra. No jeżeli ma tą jedną serię obejrzaną u mnie na kanale, to mój filmik z Terrarii prawdopodobnie pokaże mu się jako pierwszy, więc będziemy starali się nagrywać jak najwięcej różnych serii, żeby to później się polecało widzom polecanych. No i myślę, że to może być taki chyba najlepsza droga do jakiegoś sukcesu, no bo innego pomysłu nie mam pojęcia, co by mogło zadziałać, żeby się wybić i żeby zdobywać fanbase. To jest najbardziej logiczna dla mnie opcja, bo niby są też te polecane i w ogóle mógłbym robić coś, co się klika dobrze, ale żeby robić filmiki, które się klikają, to musiałbym... No jest dużo kreatywnej roboty, jestem leniwy, więc nie ma po prostu co. Łatwiejszym sposobem będzie po prostu nagrywanie tych różnych gier. Myślę, że to będzie nagrywanie tamte... Znaczy, wróć, od nowa, bo źle zdanie złożyłem. Nagrywanie Minecrafta będzie przez cały czas, po prostu to będzie taka jedna długa seria, która się będzie z nami ciągnęła na kanale, a tamte gry po prostu będę nagrywał, przechodził i kończył. A Minecraft po prostu będzie się cały czas pojawiał. Wiem, że pojawiały się też propozycje do serii z widzami.
Zastanawiam się nad tym, czy będzie mi się chciało coś takiego robić, no bo to jednak trzeba ogarnąć jakiegoś Discorda. Wydaje mi się, że to może być dosyć spoko opcja, jeśli chodzi o na przykład minigamesy czy coś, żeby nagrywać z widzami, albo wziąć jakąś mapkę na kilka osób, no i z widzami też ponagrywać. Wiem, że popularne są filmiki na przykład to za granicą, że youtuberzy zapraszają powiedzmy 50 osób, no i oni mają coś wybudować w tym czasie. Albo lawa się podnosi co chwilę i muszą uciekać. No i ostatnia osoba, która przeżyje, wygrywa coś. Tylko, że tam są jakieś chore nagrody. Nie wiem, czy te filmiki są ustawiane, czy nie, ale nagrody tam są jakieś masakryczne. Wiadomo, że w Polsce takich nagród by nie było. Noliw chyba robił coś takiego, że zapraszał ludzi, dawał jakieś konkurencje, no i odpadali ludzie po kolei. No i później ostatnia osoba wygrywała coś. U niego widziałem w Polsce tylko taki filmik, a tak to za granicą jest tego mnóstwo. Jak wiadomo, zawsze polski YouTube inspiruje się za granicą, no i praktycznie jest jego kopią, więc nie ma też co się za bardzo dziwić, że tak jest. Pisaliście też o speedruny z Minecrafta. Wydaje mi się, że u mnie ze speedrunami mogłoby być ciężko, bo zanim bym się nauczył je robić, to mój speedrun by trwał 30 minut, ale podoba mi się ta propozycja. Speedrun na pewno nagram, nie wiem jeszcze kiedy, bo do tego bym potrzebował się przygotować, musiałbym się dowiedzieć, o co chodzi w tych całych speedrunach i jak mniej więcej powinienem przechodzić poszczególne etapy. Wiem, że... Czekajcie, czekajcie, bo teraz sobie uświadomiłem, że ktoś mi napisał, żebym nagrał speedruna, a ja mu odpisałem na to, że haha, u mnie speedrun jakbym grał, to pewnie by trwał 20 minut, a z tego co pamiętam, to poprzedni rekord to był <laughs> 19 minut, więc jakbym zrobił 20 minut, to i tak to by był w miarę niezły wynik, więc troszeczkę faila zrobiłem w tym komentarzu, jak napisałem, że u mnie by trwał 20 minut. Chodziło mi, że o wiele dłużej niż ci, co przechodzą, ale zapomniałem, że te speedruny są takie krótkie, w sensie, no, trwają, znaczy myślałem, że są krótsze niż 20 minut, dlatego napisałem, że pewnie bym robił w te 20 minut. Co tam jeszcze było z tych gier? Był Among Us. Among Us. W ogóle nie wiem, dlaczego czytam Armong, cały czas mi się to kojarzy z Armong, ale to jest Among Us, więc nie mam pojęcia, co z tą grą zrobić, czy ją nagrywać, czy nie. Totalnie jestem neutralny co do niej. Wydaje mi się, że jest spoko, tylko żeby ją nagrywać, to trzeba mieć ekipę. I to jest właśnie gra, w którą mógłbym zagrać z widzami. Tak, to jest dobry pomysł, <laughs> więc... No tak, dobra, to się wkopałem, bo teraz wyjdzie na to, że będę musiał ogarnąć jakiegoś Discorda, no i zaprosić ludzi, co mają Among Us i po prostu to ponagrywać w jakiś wieczór i nagrać kilka odcinków czy coś, więc jeżeli będę nagrywał Among Us, to na pewno dodam jakiś odcinek na kanał, w sensie taki zapraszający was krótki, żebyście wbijali na Discorda, jak ktoś chce pograć, no i później ten odcinek usunę, więc możecie śledzić kanał, zostawcie suba, jeżeli chcecie, żeby się wam to wyświetliło.
O kurde. Wypadły nam... Przyniosłem to w ogóle z tego biomu, na którym byliśmy w poprzednim odcinku. Tego, na którym jest ciemne drzewo. No i stwierdziłem, że to sobie tutaj posadzę. Nie mam pojęcia, czy to jest jakkolwiek przydatne. Mega dużo będę miał z tego sadzonek. I co, to był taki krótki odcinek pogadankowy. W następnym odcinkach już się coś będzie działo. Raczej jutro wieczorem usiądę albo po południu, żeby nagrać jakiś odcinek z jakiejś gry. Zastanawiam się póki co nad tym Dying Lightem czy Terrarium. To są takie gry, które najprędzej się pojawią na tym kanale. Albo jakaś seria. O właśnie, jeszcze pisaliście o serię z Minecraft Skyblock albo z jakichś mapek. Więc z mapek nie wiem, bo jeszcze żadnej nie znalazłem, ale ze Skyblock jest całkiem możliwe. Aha, jeszcze był Minecraft One Block. Więc możliwe jest, że te dwie serie się pojawią, tylko że one nie będą obok siebie, no bo one są zbyt podobne do siebie, ten Minecraft One Block i Minecraft Skyblock. One są strasznie siebie przypominają i jeżeli z jednej strony mógłbym pójść na logikę, że jak zrobię jedną serię się dobrze przyjmie, to zrobię drugą podobną, ale z innej strony raczej wolę nie robić dwóch serii podobnych obok siebie, żeby później nie było, że robię praktycznie to samo i się kończę czy coś. <laughs> Dobra, więc to był taki krótki odcinek pogadankowy. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Jeżeli wpadł wam jakiś nowy pomysł z gierką, to możecie napisać w komentarzu. Dzięki za oglądanie, siemano.